Co to jest za łódka?
Za nami to jest sej.
Ej, później ci film wsadzi.
Wiedziałem, że
Czekaj, idę go tu z boku. Jak on się...
Jest nadzieja na tatara.
Jest, jest!
Dobra, wrzucimy ten zestaw faktycznie, ale on jest jak on jest tutaj. A, dobra.
Jest pierwszy kontakt.
Nie, to to tu. Yy, mamy wypięcie. Nie, spotkały się klipy. Zaraz będziemy mieli powrót. Nie, tu nie ma miękkiej, kurwa, gry. Ja pierdolę.
O, jaki...
Ty zrobiłeś ekspresem metra, Marek, kurwa.
Patrz! O kurde!
Gratuluję.
No takim ekspresem?
Marek to jest, wiesz, tutaj powyżej dwóch metrów to się zaczyna zabawa. Ty, Marku, ale rozumiem, że będziemy mogli robić razem zdjęcie z roboty.
Nie, no pewnie.
O, wiedziałem, że ten as dzisiaj to jest. I teraz zobaczcie, przy spółdzielni, przy spółdzielni możemy sobie teraz spokojnie podzielić to, każdy zje tatara.
Jaka lupa. Tak jest.
Ty, Marek, powiem ci, że złowiłeś ładną rybę.
Zrobiliśmy.
Gratuluję.
Nie, to kurwa to ma sto pięć sto siedem centymetrów.
No.
Metr minięty, lekko.
No.
Ale zobacz, jaki w ogóle tłuściaczek piękny.
Dobra, weźcie go na pałkę.
Pałkę tylko poproszę, bo to nie ma co, tak? Bo...
Pałkę jakby dał radę.
Czy wypuszczamy, bo ustalmy jedną rzecz. Czy wypuszczamy pierwszą porządną w tym sezonie?
Jego trzeba przywitać.
Ty, a może zrobimy taki skład, no?
Nie, jego trzeba przywitać.
Za, za drugą pokrywę. Rozsław, o, i teraz chodźcie panowie. Chcę was widzieć.
Chodź, chodź, Janek, chodź.
Nie, kurde. Marcin, a nie tam.
Trzymaj się. Mogę. Pięknie. Super, teraz.
Słuchaj, teraz masz, teraz masz już do filmu, kurde.
Dobra, teraz aparat.
Masz aparat.
Dobra.
Czekaj.
Dwie foty.
Tylko musisz go... Musisz lochę po...
Dobra.
Dobra.
Okej.
Ale nie, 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 a
Aha.
Aparat.
pstrykaj tam, pstryk, pstrykaj tam. No.
Cyki.
Gdzie to jest tu?
Fire, dokładnie.
O to, to tam.
Tylko zobacz przez ten obiektyw, nie? Widzisz?
Przez obiekty, do oka. O.
Jest? Tam parę fotek to...
Jeszcze. Dobra.
No, to teraz tutaj kolega Janek, proszę się uśmiechnąć, bo pojechała nam ryba <laughs> i może będzie większa niż to. <laughs> No, sto piętnaście? Tak. Rysiu, teraz twoja kolej, także bądź, pe- bądź pełen nadziei. <laughs> Marek wytargał kolację, także już coś na kolację mamy.
Ja teraz, ja teraz już sobie popracuję.
No i poskoczyć do podium.
Ile chcesz tego materiału, jak holujesz? Mamy to godzinę nagrywać?
A cały czas to jest. To jest tam sześć godzin nagrywania nawet.
No, no wiesz.
Ja wytnę resztę.
Marku, czy możesz się jeszcze ładnie uśmiechnąć?
Nie, już nie.
To my! Znowu! I nie na pusto!
Czas ładnych uśmiechów już minął.
Przecież mówiłem, że kaczka była pobita. Nie?
No. To dlaczego pojedyncze branie? Tego nie rozumiem.
No tak, mogło być lepiej. Janek, proszę bardzo, i kolacja. Tada!
I tatar. Patrzcie na mnie. Dobra.
No, to nasze przynęty są. To tak, dobre, tak. Marcin mówi.
Wiadomość dla Pawła. Miałeś być tu dzisiaj i co? W biurze robota, tak? A młoda godzina, dziesiąta godzina, no.
No.
Do biurka, do roboty.
Marcin, gdzie ten okrzyk radości?
I nie na pusto! A Paweł w biurze! Papierki robi! A miał być z nami na rybach!
Bardzo nam przykro.
Jak mi przykro, Paweł! Ale jutro będziesz, jutro przyjedziesz.
Tak.
Chyba że pogodę nam skasują. To on jedzie tak cały czas? pięćdziesiąt metrów są. I to niedaleko tego miejsca, gdzie tam mieliśmy, tamto.
Będzie takiej samej wielkości, zobaczysz.
No to jest, Rysiu, dawaj go, no.
Wodą go, wodą!
Gdzieś go najpierw musiał wrócić.
Rączki bolą jeszcze nie, tak?
No ja muszę ją mieć, ona jest świeża, ona jest, wiesz, ona musi, musisz ją podnieść, żeby, wiesz, ona się wyłożyła, ona zobacz. Ona tu jest taka świeża. Wiesz, ja nie będę robił tutaj cyrku, nie? Chyba że małą hamówkę zrobię na chwilę. O, teraz prawie dobrze. Nie jest w zasięgu, ale prawie dobrze. Prawie dobrze.
Taka jak tamta.
Okrzyk radości.
Do jutra, Paweł! Ale czemu ci to mają asa ciągną na końcu?
No i tak są.
Nie no, Marek, miałeś urodziny niedawno, nawet mam prezent mały w związku z tym, bo mi zapomniałem ci życzenia złożyć tak naprawdę. Przepraszam, bo chodziło za mnie to ostatnio, ale... Ale wiesz, w żylecie to nie ucieszy.
Ja już nie obchodzę urodzin.
Nie? Co to za... Zobacz, biały.
No.
A ryba jest? Dobra, otwieramy. O, mamy go. Nie jest duży, ale jest świeży.
Świeży i pachnący.
No. Dzień dobry, dzień dobry. To my.
Dzień dobry, dzień dobry.
I nasze ryby.
Pałeczkę. Troszkę bardziej grzbiecikiem w moją stronę, tak wiesz. O! No i do góry trochę. Czekaj. Dobra.